Konnichiwa! Z tej strony IsaYuki i gramy dalej w Resident Village. W ósemkę. Kontynuujemy. Patrzę tylko, czy wszystko się nagrywa. Mm, dobra. Powiedzieli, idźcie na graveyard. To pójdziemy na graveyard. Zaraz. Żebym dobrze słyszała w słuchawkach, czy coś za mną nie lezie. To jest. Dobra. Jeszcze sobie wejdziemy do tego głupiego domu tutaj, co cały czas nie wiem, czego mi z niego brakuje. To jest ten tu. Bo właściwie już nie, nie tak, że cały czas nie wiem. Już wiem! Ostatnio po nagraniu weszłam tu i przeszłam się dosłownie leżąc na ziemi i szukając, czego mi brakuje. I wiecie, gdzie jest? Tutaj. Proszę. Nie to. Proszę. Gotowy. Niebieski. Nareszcie! Ty, kućwajstwu jedno, ty, ty dziadu, dziadu wredny, ty. Nie mogłam tyle, tyle czasu. O! O, o. Tyle czasu mi zajęło. Czy to jest agresywne? Trzy strzały. Przepraszam, ale no pewnie muszę. Jeżeli chcę wszystkie dania odkryć. Pewnie tak. Cześć. Raz. Dwa. Ło, skoczne to. Cztery. Wow. Pięć. Gomenasai. Dobra. Dobra. The show must go on. Aha. Show must go on. Dobra. Pytanie, czy tutaj mam już wszystko, co trzeba? Chyba wszystko. Tutaj, tutaj jak wyszliśmy wcześniej, yy, w ten sposób. Tutaj już podniosłam większość rzeczy. Tutaj też nie było dodatkowych przejść, no nie? Tutaj już więcej. Chyba nie. Zastanawiam. Ojo, co to jest? <gasps> O nie, to tu jeszcze jednak jest po co przyjść. O kurde. Poczekaj. Poczekaj. Chyba będę... Nie wiem, skąd go będę strzelać. Gdzieś stąd.
O ja cię! O ja jeszcze mam jedną. Nieźle. Dobra, gdzie to jest? Tam jest. Ty, ale no... A! To tu zaszło, czemu nie, nie wlazł na te? O ja nie mogę, to była masakra. To ja chyba nie... Tym normalnie do niego postrzelam. Możesz ty! W dwie nie wszedł. O ja nie mogę, cię, co to było? Gdzie to uciekło tak w ogóle? Tam jest. Trochę mnie przeraził. Wow! Leader of the pack! Słuchaj, mam całą jeszcze jedną. O, mogę sobie ją wziąć. Ekstra. Aleś mnie... Niesamowite! Antyczna bestia. Wow! Fajne to miejsce jest. Mam tu jeszcze naboje trzy. Właśnie, bo ja mam jeszcze coś takiego... Gdzie to? Czekaj. O, przeładowałam już, żeby załadować magazynek, ale... Aha, to się zużyło. Dobra. Czyli to jednak była amunicja tutaj do tego. Dobra, luz, okej. Wystraszył mnie. Nie powiem, że nie. Ale to tak, do naszego shotguna no, niepotrzebnie przeładowałam, no ale trudno. Okej, dobra. Nie wiem, czy tam się kryje coś jeszcze. Idziemy na showtime. To znaczy, the show must go on. No oczywiście, bardzo to to zaproszne jest. Widzę tutaj. Dobra. Dzień dobry. Coś czuję, że będę musiała wyciągnąć za chwilę shotguna. Kryje się tu coś ciekawe. Powodzenia, mówisz, tak? Ale to wygląda, jakby się dało przejść na bok. Nie no, biec nie będę w miejscach, których nie znam. A... O.
No nie widzę drugiego, żeby tu był. Jeden był? O nie, wybuchowe beczki. Nie podoba mi się to. A może w wodzie coś ciekawego? Ryba? A tu? Wiecie, no muszę się troszkę... W tekstury, które weszły oczywiście się załadowały. Muszę się troszkę przyjrzeć, bo zawsze to to gdzieś może siedzieć na dachu. No wiadomo, nie wiadomo. Tam jest chyba coś zamknięte na razie. A, do otwarcia. To za chwilę. Jeszcze tutaj chciałam wejść. Jeszcze tam na wprost można iść. O, jak miło. O, jak miło tu. Chyba nas nie wpuszczą. Dobra. Nie wiem w jakiej kolejności. Spróbujemy może najpierw tu w lewo, a potem na wprost. I tak weszliśmy tak jakby, jakby, jakby w jakieś dziwne miejsce. O nie, tu są ślady czegoś. O! Zamknięte. Cały czas się rozglądam, czy nie wyłazi tutaj coś nowego gdzieś za mną, ale dobra. Czyli trzeba zrobić naokoło rundkę. Okej. Inaczej się wchodzi w miejsca, w które już się było z, z świadomością, że coś tam jest, a ina... Co tam znowu jakiś zwierzak chodzi? Prosiak! Dobra, może nie będziemy marnować amunicji aż tak bardzo. O. Jesteś sam? Mhm. Mm. Dwa kawałki mięska. A, zamknęło się za mną. Dobra. Wiecie co? Trochę dużo tu wszystkiego. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak jest? Hmm. O. Aha. Uuu. Kapie z tego rdza albo krew. To ma kapać krew? A, to nade mną się dziura zro... A. Nie załapałam. Dobrze, że nie załapałam w pierwszej chwili. Bo bym się pewnie bardziej wystraszyła. O!
Wiecie co? Fuj, zdeptaliśmy i wydaliśmy taki dźwięk. Okropny. Oj. Oj. Ojej, co on robi? To nie ja. Chodu. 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 Wyjdzie tu? Jakby... Mm. No dobra. Wyszłam na zewnątrz. Stoję tu już od dłuższego czasu, ale za mną nie wylazło. Co mnie trochę martwi. Aż tam się przyglądam. Co mnie trochę martwi, więc chyba będzie trzeba z nim powalczyć. Ale tak sobie myślę, może wyposażę sobie to na razie. Nie tak. Na shortcut. Na jedynkę, bo na razie nie mam broni. Tak. Nie mam broni w tamtym miejscu, więc... Aha. Jeszcze raz shortcut. No, w ten sposób. Eee, nie wiem, czym z nim walczyć. Teraz jestem trochę z, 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 zkołowana. To będzie pewnie strasznie twarda potwora. A może z tego? Może z tego? O, skrzynka u góry do zebrania. Nie wiem. Aha. Nie wiem, gdzie on jest. Na górze? Eee, nie wiem, czy wchodzić. Trochę nie chcę. Eee, poważnie nie chcę. Jeszcze ciekawe, czy on jest tutaj w ogóle sam. Hmm. Hmm. No nic, no raz kozie wio.
Jednak na górze. A. Nie jest sam. Chodu! O, skaleczyłam się. A! A, jest na górze. Ja! Wiesz co, daj mi spokój, co? A! Nie podoba mi się z nim zabawa wcale. No i znowu wróciły te dziadostwa. Nie, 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 nie. Equip. Cieszę się. Spadło mi się. A! A! To skacze! No nie, i to latające jeszcze żyje. Nie! A, wlazło tu, wlazło tu, wlazło tu. To się umie wspinać. No nie. Giń! No nie, ucięłam, ucie utknęłam.
Długo się jeszcze będziemy w ten sposób bawić? Uciekaj! Na co czekasz? Zmiana broni, bo już nie mam. Equip. Mam to w sumie wyposażone gdzieś. No nie trafiłam go? Leży! Jest! O ja! Dobrze powiedziane, też tak uważam. Ty dziadu, ale mi się łapka teraz trzęsie. Uff. Tam jest nasze wyjście. Wow. Wow, ustawię sobie to z powrotem. Nie tak. Ustawię sobie... Mm. Tu. Wow, ale się wyprztykałam ze wszystkiego. A tu było tyle rzeczy jeszcze do podniesienia tak w ogóle. Masakra. Dziękuję. Pozbieramy, co tu jest, bo tu wszędzie było dużo rzeczy. Ja, ja wybrałam tylko jedną prawidłową ścieżkę i koniec. Na wszelki wypadek, ze strachu. Wow, a jak będę mieć więcej takich stworów później? Jak ja będę między nimi biegać? Naspadało się też dużo tego latającego dziadostwa. Nie leży tu jeszcze nie, już więcej nic po nich? O. Masakra! Co to było? Dziękuję. Tu pod spodem już nic. No dobra, dawaj pan to. Dziękuję. Dostanę tamtym no, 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 nożem. Dostanę. No nie mów, że muszę się schylić. O ja, to był rzeźnik. Mięsko, mięsko, mięsko. O ekstra, będę miała z czego zrobić więcej rzeczy. Dobra, tam pozbieraliśmy wszystko, to dobrze. O, tu graty. Tu gra... E, jeszcze? Uuu, ale mięska. O! Dziękuję bardzo za teksty. ósmego lipca. Dzisiaj jest dzień, w którym zatrzymuje się u nas wesoły kupiec. Właściwie strasznie zabawnie to brzmi. Jolly jako wesoły, no ale tak, <laughs> tak się nazywa. Zawsze daje mi stare gazety. Wiem, że Miranda tego zabroniła, ale wiadomości ze świata zewnętrznego są zawsze bardzo fascynujące. Bo ostatnim było coś, co przykuło moją uwagę. To był artykuł o jakiejś firmie farmaceutycznej, nie pamiętam nazwy, ale ich logo wyglądało znajomo.
Taki sam symbol jest na kielichu olbrzyma. Jestem całkiem pewien, że widziałem taki symbol namalowany na ścianach jaskini. Wzór promieniującego parasola naprawdę się wyróżnia. Co tutaj robi herb jakiejś zewnętrznej firmy? Zastanawiam się, czy ma to coś wspólnego z tym mężczyzną, który był tutaj przez te wszystkie lata. Nah, chyba za dużo o tym myślę. Uznał, że, że za dużo myśli, co? Ach, mam już wszystko, jej! Uuu. Opatrzę tylko, czy nie ma tutaj kolejnych niespodzianek. Uuu. Fathers Nicholas Angel. Nie podoba mi się to, jak dużo rzeczy nam tu w ogóle dają. No okej, powiedzieli, że to wszystko. Idziemy. No i dobra. Uff. O. Ile ich tam idzie? Masa. Giń. Giń. O, o. Ktoś przeżył? Tak, kolega przeżył. No nie. No nie mów, że jeszcze żyjesz. No dziękuję. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Mam chyba mało życia troszkę. Jak to wygląda. A, a, dobra, zrobione. Zrób sobie więcej, póki masz, bo... Zrób, póki masz, bo... Potem będzie brakować. Tyle wyjdzie z tego wszystkiego. Mm, no dobra. I tak będzie ok. Coś mi mówi, że ta broń jest już zdecydowanie zbyt słaba. No i co? I to był taki zalążek tego, co nas tam spotka w środku, co jest napisane good luck. Oszukista. Ho. Ło, myślałam, że to jest żywe. Właściwie to chętnie bym wróciła do... Za mną czy nade mną?
Gdzie to było? Sia. To miejsce nie jest ciekawe. <laughs> Ale myślę, że wiecie co, wrócimy sobie do Duke'a. Nie wiem, czy przypadkiem nie możemy sobie jeszcze jakiegoś jedzenia świeżego kupić. Zobaczymy, czy możemy, bo coś tu mam. I to wygląda jak tutaj wejście, początek naprawdę czegoś ciekawego. Dlatego proponuję sobie zrobić zapasy i dopiero tam ruszyć. Patrzę na czas, jaki nam tu został. Hmm. No kurczę, ciężko zdecydować. E, do góry. Ciężko zdecydować. Pójdziemy do Duke'a, zobaczymy co ma, sprzedamy co mamy. Pewnie nic nowego nie ma. Pewnie nowe rzeczy będzie miał w zupełnie nowym miejscu.
Shall I choose something for you?
Ja. Weź sobie tak. To bierz, bo mi niepotrzebne. To bierz, bo mi niepotrzebne. To bierz, bo mi niepotrzebne. I to by było na tyle.
Ooh, where did you get your hands on such a thing?
Ono w takim głupim miejscu. No i wszystko wyprzedane. Ostatnio dokupiłam jeszcze resztę naboi do pistoletu, który miał. Końcówkę. Także tego ten. Słuchaj, Duke'u.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
A.
Hmm.
Health. O!
We've gathered all the ingredients. Now. Finished. I'd love for you to enjoy as well.
Trzy smakowe mitietej.
To think such a dish could be had in this winter-bound frontier.
Hmm. A tutaj też mamy wszystko już, tak? Uuu. Nie, nie ma. Mamy.
Carry on.
O!
We've gathered all the ingredients.
Yeah!
Now. Here it is. Please, join me.
To ci tu radę pój.
Not a bad dish.
Not at all. Czyli tak, mamy życie podniesione odrobinę na stałe. Odbierane, y, obrażenia, jakie dostajemy, są troszkę obniżone na stałe. Podwyższone, podwyższone życie na stałe. Podwyższone życie sporo na stałe. Yy, atak, którym dostajemy, zmniejszony bardzo na stałe. I przyspieszona prędkość. Czyli mamy full dania, a mi jeszcze zostały, zostały mi jeszcze te mięska. O, to nie wiedziałam, że ta aż tak. Ale mamy full. Heck yeah, tak jest. Uff, to dobrym akcentem zakończymy dzisiaj odcinek. Będziemy szli na wojnę teraz z Heisenbergiem, a coś czuję, że to nie będzie łatwa walka. Mm. On daje takimi vibe'ami cyberpunkowymi, coś czuję, że to będzie przerażające miejsce. Ta, o, o, jak najbardziej.
Aha!
Aha. Reload speed. W sumie.
One moment, please.
Hi. Dobra, aha, a tu jeszcze będą możliwe ulepszenia na tym. Szkoda, że tu nie można ulepszyć, ale widzę, że będzie można mieć jakieś do tego, do tego ulepszenia do znalezienia. To jest dobra rzecz. Tu mam już wszystkie, tu mam już wszystkie, tu mam już wszystkie. Hmm. Zakładam, że coś jeszcze znajdziemy. Jaką... Aha, nie wiem, nie mam wszystkich wykupionych. sto siedemdziesiąt, dziewięćset sześćdziesiąt, tysiąc dziewięćset, osiemset pięćdziesiąt. No właśnie. O, do Magnum. Możemy sobie zrobić naboje?
Pay me no mind. Have a wonderful adventure.
A dziękuję. Czy my możemy sobie zrobić broń, amunicję do Magnum tak w ogóle? Hmm, nie bardzo. Ale chyba mamy jeszcze, wiecie co? Yy, journal. Tak jest, ale czy to jest tylko ten nowy? Tak, to będzie nasz nowy journal. Moreau już leży na parkiecie, a ja prawie wydostałem się z jeziora. I kto się wtedy pojawia, jak nie ostatni dzieciak Heisenberg? Nie osobiście oczywiście, przez zakurzony stary telewizor. Powiedział mi, że ostatnie naczynie jest w jakiejś warowni. Nie zamierzam pozwolić, żeby poszło po jego myśli, ale w tej chwili nie mam za wiele możliwości. Lepiej, żeby to nie była jakaś sztuczka. No, i tak by wyglądały nasze notatki teraz. Nie jest źle, nie jest źle, chociaż trochę mnie martwi brak amunicji tutaj. Tu mam całkiem sporo amunicji w sumie. Tu mam tylko osiem słabo, tu mam tylko siedem słabo. siedem i sześć właściwie. trzynaście. Tyle. A, trochę mnie to martwi, zwłaszcza że ta broń jest za słaba już na tych nowych przeciwników. Oczywiście, bo jak żeby. Dobra, mniejsza. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo, a teraz dziękuję Wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!